Samotna śmierć syna legendarnego prezydenta. Sławomir Wałęsa odszedł po cichu, w cieniu wielkiego nazwiska, zostawiając pytania o los, presję i ludzką wrażliwość. Wiadomość o śmierci Sławomira Wałęsy, syna Lecha Wałęsy, byłego prezydenta i symbolu Solidarności, poruszyła opinię publiczną na krótko przed majówką. To nie pierwszy dramat w rodzinie byłego przywódcy. Wcześniej zmarł również Przemysław Wałęsa, drugi z jego synów. Sławomir przez lata zmagał się z uzależnieniem od alkoholu, bezrobociem i samotnością. Żył w ubóstwie, z dala od świateł kamer i reflektorów. Jego śmierć została zauważona dopiero po kilku dniach, sąsiedzi nie mieli świadomości, że odszedł. Lech Wałęsa w jednym z wywiadów przyznał, że jego dzieci nie radziły sobie psychicznie z ogromem presji, jaka towarzyszyła im od najmłodszych lat. Życie w cieniu ojca, oczekiwania społeczne i medialna obecność odcisnęły piętno. Oni nie znosili ataku na mnie. Ratowali się alkoholem, powiedział były prezydent. Po odnalezieniu ciała Sławomira trzydziestego kwietnia prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie jego śmierci. Jak poinformowano, postępowanie zostało już umorzone. Sekcja zwłok wykazała, że przyczyną śmierci była niewydolność krążeniowo-oddechowa. Nie stwierdzono udziału osób trzecich. Konkretny dzień zgonu nie został określony, wskazano jedynie, że doszło do niego pomiędzy dwudziestą pierwszą a trzydziestą kwietnia. Historia Sławomira Wałęsy to opowieść o cichym cierpieniu, upadku i samotności. Mimo znanego nazwiska, jego los był niemal anonimowy. Pokazuje to, że dramaty rozgrywają się nie tylko wśród nieznanych, ale i tam, gdzie pozornie wszystko powinno być na wyciągnięcie ręki wsparcie, pomoc, bezpieczeństwo. To nie tylko historia jednego człowieka, to przestroga dla całego społeczeństwa. Choć nosił jedno z najbardziej rozpoznawalnych nazwisk w Polsce, jego życie zakończyło się w zupełnym odosobnieniu. Nie wystarczy sława rodzica, by zapewnić ochronę i szczęście dziecku. Potrzebna jest empatia, wsparcie i realne zainteresowanie losem drugiego człowieka. Niech ta historia przypomni nam o potrzebie kontaktu z bliskimi, zwłaszcza z tymi, którzy zamykają się w sobie. Czasem jedna rozmowa może zmienić wszystko. Jeśli w twoim otoczeniu ktoś milknie, znika, traci kontakt, nie czekaj. Odezwij się. Zainteresuj. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał i udostępnij ten materiał. Niech samotna śmierć nie będzie już czyimś jedynym końcem.